Dzień dobry, moi drodzy. Troszeczkę w innej perspektywie, w innym miejscu niż zawsze. E, za Wami to, co stoi, to o tym mówiłam, więc dzisiaj zapraszam Was na kawałeczek filmu, chociaż nie wiem, bo jak się rozgadam, to może i będzie dłużej. E, ale tak, będzie kawałek filmu, no i teraz osoby, które są minimalistami, bardzo lubią się udzielać u osób, którzy nie są minimalistami i nie ukrywają tego, będą miały tutaj pole do popisu. Czyli tak, ja nie jestem minimalistą, umówmy się, że nigdy nie byłam, nie będę i nie mam zamiaru być. Yy, I mam dużo rzeczy, no więc mamy worki i będziemy chować letnie, by zrobić miejsce na jesienne.
Mama, dad.
Wow, gra! No super! No więc ja jestem przygotowana, już zaczęłam, tak jak mówiłam w ostatnim vlogu, no więc tu za mną są dwa olbrzymie wory i trzy mniejsze. Więc tak, Oskar już, już dawno był spakowany, Nikoli też już poprzebierałam rzeczy, jeszcze tylko chyba muszę pochować, wiecie co? Jakieś takie cieniutkie kurteczki, yy, chyba jeansowe też, bo pod kurtkę zimową, no to ona nie chce zakładać jeansowych, więc bez sensu, żeby leżały. Ja swoje chyba zostawię. No więc co? Zostały mi do spakowania jeszcze, tak, te kurtki i e, moje bluzki, spodenki. No więc dzisiaj właśnie mam zamiar to zrobić, bo jak ja tak sobie pomyślałam, że jak wyjmę teraz ozdoby jesienne, to, to, to będzie się ze mną kłóciło, dlatego że ja muszę mieć porządek i jesień już w szafkach, żebym mogła jesień wystawić na półki. No niestety tak mam, tak samo jak było z, z czymś tak było chyba też. No nie wiem. Oczywiście zanim jeszcze wystawię ozdoby jesienne, będę musiała wyszorować znowu. A wyszorować to, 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 to nie, bo to, to ja tak i tak ostatnio szorowałam. Kucam sobie, dlatego taka dziwna pozycja. Yy, wyprać moją zmorę, czyli firanki i wyprasować, więc bez tego się nie obędzie. Inaczej ja nie wystawię ozdób jesiennych, tak samo jak Boże Narodzenie. No nie da rady, nie mogę wystawić ozdób bożonarodzeniowych, jak mam... No, ja wiem, że to jest głupie dla niektórych, ale to jest dla niektórych. Jak mam brudne okna. No nie wiem, no po prostu jak już tak, wiecie, no nie wiem, tak mam i już i nie będziemy się kłócić. No więc tak, moi drodzy, możecie się powstrzymać, jeśli Was y, y, będzie to kroiło w oczy, że jest tyle rzeczy. Uprzedzam teraz, bo ich jest sporo, bo ja lubię. Także mam tutaj worki. Mam tu worki małe niestety. Tym razem poopisywałam je, bo w ubiegłym roku nie poopisywałam. I potem, wiecie co, zastanawiałam się, co w którym jest. Także wie, tak, mam popodpisywane i wiem, co jest. Będę musiała tylko jeszcze teraz jechać i przywieźć moje swetry, ale najpierw muszę zrobić miejsce, więc została ostatnia szafa, którą Wam zawsze pokazuję i która wzbudza tyle kontrowersji. Wow!
Ile możesz mieć rzeczy? Jak ty możesz mieć tyle rzeczy? Czepianie się kogoś. Tak jak oglądałam ostatnio Szusz. Ona lubi pierdołki w ogóle. To jej domek. Ona kupuje, więc po co się czepiać, że ona ma tam dużo i zagracone. Jej sprawa. Lubisz minimalizm? Masz puste półki i dwie rzeczy w szafie. Lubisz dużo? Masz dużo. Nikt nam za to nie płaci, więc hello ludzie, hello. No więc dobra, mamy worki. Dużo tu nie wejdzie, ale dobra, mam tam karteczki, taśmy od wczoraj, nożyczki. Będę opisywać, podpisywać, a potem to i tak wszystko w tych workach chyba wyląduje w, w tych pudłach moich. No nie wiem, zobaczę, ale to, to tam to szybko wraca. No więc co to? Zacznijmy, póki jeszcze młody nie śpi, bo jak pójdzie spać, to, to nie chcę szeleścić przy nim, bo mogłam zrobić odwrotnie. Tam ogarnąć wczoraj, a dzisiaj tu, gdzie są drzwi zamknięte, ale to nic, więc idziemy.
A w międzyczasie już tam się ugotowały warzywka na sałatkę jeżynową.
Poprawiam się, jarzynowa.
Dzisiaj będę robić. Jakoś mi naszła ochota, tutaj pomidorówka się gotuje powoli. A tutaj będziemy robić sałatkę z Oskarkiem. Pewnie mi pomoże, tylko jedyny błąd, jedyny, nie błąd, może jaki błąd, nie mam ogórka kiszonego, mam takie w plasterkach, trudno je skroję.
Powiem Wam tak, że niestety ja w tym roku nie włożyłam wszystkich swoich letnich ubrań, a to dlatego, że nie, że mam ich za dużo, bo zaraz ktoś tak powie, być może, <laughs> ale moim zdaniem to lato było za zimne. Ja więcej chodziłam w długich spodniach niż w krótkich sukienkach. Nie no, zimne, zimne, zimne. Dajcie znać, jakie wasze odczucia. Czy wy też tak uważacie, czy po prostu chodziliście w letnich rzeczach i tak dalej. Ja niestety nie. No zimno było w tym roku, naprawdę.
Tak, moi drodzy, to są tylko spodenki i tam jest jeszcze ich więcej i kilka spódniczek. To, co na bok, to zostawiam, bo w okresie jesiennym czy zimowym spokojnie mogę jeszcze włożyć, dlatego to, co na bok, to na bok, a to, co tutaj, to tutaj. Jeszcze to nie koniec. Ja nie mam dwóch, trzech parek spodenek, mam chyba z czterdzieści. Chyba tak, nawet bym nie, nie przesadziłabym. Mhm. No cóż.
Już mi się nie chce, ale y, zostały jeszcze tylko w sumie dwie półki, nawet nie całe dwie, więc ogarnę to i będzie z głowy.
Młody śpi, więc myślę, że to jest idealna pora, żeby zrobić sobie kubek herbatki. Mhm. A zgadnijcie jakiej? Mhm, mhm. W dalszym ciągu Wam polecam tą. Moja mama ostatnio kupiła e, gran, z granatem, ale ona jest dobra, okej, ale ta... Mam zamiar wszystkie przetestować, więc to jest number one. Polecam Wam, jak nie słodzicie, to ona już jest lekko słodka. No więc ja nie lubię słodkich herbat, ale ta coś sobie ma. No i zobaczcie, widać, że pije. Matko święta droga. Na pewno kupię jeszcze inne, ale ta jest po prostu przepyszna. No i konkretnie ta, bo można się zmylić, jest inne opakowanie, też jakieś tam inne owoce. Czajnik, woda, wiadomo, herbata. Ale ta jest taka dobra. No i co? Trzeba kupić anyż, goździki. Goździki mam, laskę cynamonu, miodek, najlepszy swój taki, ale to też taki mam. Może nie z mojej pasieki, bo nie mam, ale yy, taki typowo, typowo pasieki to mam. I co? Dobra herbatka, taka czarna i będziemy lecieć z tematem, co? Mhm. A tak a propos ten naszyjnik z Temu, on jest rewelacyjny. Poczekajcie. On ma w sobie kamyki. Zobaczcie, to są kamyki, które ja od tamtej pory chodzę, tylko urwała mi się ta perełka. I niestety, i wiecie co? <laughs> Wpadła mi do umywalki, tam gdzie takie dziurki są. I ja chciałam ją wyjąć i jak, kurde, nacisnęłam, poleciała mi w dół. No, gdzieś ta moneta jest. Ale ona jest, on jest bardzo fajny, dlatego że to są kamienie naturalne. Kamienie naturalne co? Nie ścierają się, moi drodzy. Ej, gdzie jest ta moneta? Czekajcie, bo gdzieś mi tu pewnie poleciało. Ona na pewno jest, jest, wisi. Taki mały gadżet, a naprawdę po, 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 ładnie wygląda. Jak nie lubiłam koralików, tak teraz bardzo lubię. Chętnie bym założyła te białe perełki i te jeszcze takie, te co mam bransoletkę tu. No ale może nie przesadzajmy, nie wszystkie na raz. A tutaj mamy zieleń, taki brąz, pomarańcz, taki żółty bardziej. Różnego koloru, śliczne są, także możecie sobie wejść. Pewnie tutaj gdzieś Wam zrobię odnośnik do filmu z Temu i no ja Wam serdecznie polecam, nie ściera się. Jak wiecie, ja śpię, kąpię się, nie zdejmuję biżuterii, więc jakiejś słabej jakości, no to szybko się muszę z nią żegnać. A tak to, wiecie, dobra. Więc robię herbatkę, mop stoi, bo muszę wyciągać w pokoju, ale to w pokoju to wiecie co? Dopiero jak ułożę sobie ubrania, a tymczasem zupka się gotuje. Byłam w ogródku po włoszczyznę i wyrwałam marchewkę i pietruszkę i ja jestem w szoku. Pamiętacie tą dziwną marchewkę, taką tu, dziwną? <laughs>
To te marchewki moje są takie duże, a ja myślałam, że nic z nich nie będzie. Pietruszka, no, no taka jak mój palec, nieważne, ale jest natka. Ale marchewka, no po prostu jestem w szoku. Również mam jeszcze, e, czekajcie tutaj go, ten, papryczki te takie jalapeno, tylko mm, zerwałam, bo już widzicie, tak, tak zimno, że już widzę po liściach, że jeszcze jedna noc taka chłodna i one zmarnieją. Tylko że one nie są aż tak ostre. Spodziewałam się bardziej. Dobra, robię herbatkę. No i tak usypiając młodego, tak sobie pomyślałam, co to jest z ludźmi, że oni myślą sobie, że mogą, nie wiem, teraz, ja wiem, że tak będzie, dużo osób będzie pisać, chyba żeby coś się stało, że yy, zakupoholizm, że za dużo rzeczy. A czy ja muszę być taka jak wszyscy? Czy jeśli ktoś jest y, osobą, która ma mało rzeczy, to, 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 to wszyscy wokół ludzie muszą być tacy sami? No nie, ja lubię to, co mam i, i powiem Wam, że niektórzy, niektóre osoby mają jeszcze więcej, nie wiem, czy jakiś tam ozdóbek, y, pierdółek, nie wiem, kwiatków, czegoś tam, coś tam. Lubią, no i super, jejku, no może mi się niekoniecznie wszystko, czy ich styl podoba, ale to jest ich dom, im się podoba, no to chyba najważniejsze, a nie, y, że nie wiem, ja mam nie mieć czegoś, bo kogoś to denerwuje i rozumiecie, więc mam nadzieję, że tutaj tak nie będzie. Tak mówię już z, z wyprzedzeniem, dlatego że pamiętam moje wszystkie filmy, w których robiłam sprzątanie, dużo przychodziło ludzi i po prostu strasznie byli zbulwersowani, jak ja mogę mieć tyle rzeczy. No a jak mam układać ubrania? Ja zawsze tak robiłam. Wywalam wszystkie i po prostu od początku układam. No więc wiecie, mogłabym wyjąć cztery rzeczy i takie układać, ale po co mam, nie wiem, po pierwsze dawać sobie więcej roboty, po drugie udawać, że mam mało rzeczy, po trzecie bez sensu, nie wiem. Ja taka jestem, ja mam dużo, ja lubię. I tutaj, i tu i tak mam teraz bardzo skromnie, bo mi popękały. Czy młody mi porwał. Ja, ja lubię, zobaczcie, no lubię, bardzo lubię. Dużo, no i co z tego? Ale lubię też, jak jest pusto. Na przykład bardzo lubię, jak blat jest pusty. Im mniej, tym więcej. No teraz się tutaj gotuje. Wiecie, no jest natka, łyżka, herbatka, tam picie, no ale moje dzieci też piją. Woda moja, ale tak to lubię jak najmniej. Ale też lubię w innych kwestiach mieć więcej. No i to tyle w związku z tym. Zalejmy sobie herbatkę. Może bym zjadła pierniczka z czekoladą, bo przecież mam. Miałam się zważyć. Kurde, i zapomniałam. To jest... O nie, mam woreczek dziurawy. <laughs> Latają fuski, ale to nic, jak się zaparzy, bo ja mam taki zaparzacz. No ale torebkę, nie pomyślałabym, że pęknie. Aczkolwiek taka torebka na taki duży kubek, bo to jest duży, no to troszeczkę traci smak. Najlepiej jakiś taki standardowy chyba. Nie wiem, ile standardowa ma dwieście pięćdziesiąt, ta ma więcej.
No dobra, no więc herbatka się zaparza. Jak się zaparzą, to te fuski pójdą na dół. Mm, bo wiecie co, ja już miałam dzisiaj zrobić kub kawy w kubku jesiennym, ale tak mówię, kubek jesienny, nie, no już bym zrobiła, ale te moje ozdoby, te ubrania najpierw ja muszę ogarnąć. No, więc zaczynam od tego, a potem lecimy w przyszłym tygodniu na bank. Ja sobie jutro pomyję okna jeszcze raz, chociaż wiem, że zaraz będą wieczorem brudne, no ale no cóż, wiecie, mentalnie w głowie chociaż. Na szczęście moje lustro, a nasz nie było kilka dni, no więc ten lustro jeszcze nie zdążyło zakrzyczeć. Dotknij mnie! Nie zdążyło, mój syn nie zobaczył. Pewnie to dzisiaj odkryję. Dobra, bo będę gadać, także idę sprzątać dalszą część i herbatkę zabieram ze sobą. Dajcie znać, czy piliście tą herbatę, czy nie. I pozdrawiam cieplutko. Mamy słoneczko, zimno, ale nieważne. Jak jest taka pogoda, ja się czuję ok. Jak będzie tak ten, to ja nie czuję się dobrze. No dobra.
Sałatka jest gotowa. No więc spróbujmy. Patrzę, bo tam Oskar biega, nie? Mhm. Przyznam się, że za pierwszym razem przesoliłam. Pierwszy raz w życiu. Ale miałam jednego ziemniaka niewkrojonego, bo stwierdziłam, że będzie za dużo na początku. No więc on uratował życie. Dokroiłam go i dokroiłam jeszcze jedno jabłko i jest teraz git. Tylko potrzebuję jeszcze, wiecie, wiecie do czego? E, pieprzu. No. Mm. I do tego dobrej wędlinki. Hmm. Patrzę, która godzina, bo do osiemnastej jem, więc mam godzinę. Także żegnam się z wami. Ogarnęłam całą szafę. Wszystko. Tylko jeszcze muszę pochować sety sportowe ze spodenkami, bo bez sensu ja muszę wrócić znowu, bo mam znowu przerwę. Mm, jak jest zimno, to spodenki nie. Topy tak, ale spodenki nie, więc ja je chowam. Robię miejsce. Mm.